Cześć, z tej strony Esperz, jest dzisiaj ze mną mój kolega Hiromen.
Siema.
Będziemy nagrywać filmiki dotyczące gry Battlefield Hero. Będą nagrywane najczęściej, na, najszybciej jak się da i jak będziemy mieli czas, bo mamy y, też inne obowiązki związane ze szkołą. Dobra, teraz, teraz opiszę wam, kim będziemy grać. A więc tak, pierwszymi postaciami, jakim będziemy mieli zamiar grać, będą snajperzy w National, snajperzy w, Nation, y, w Royal, no i y, ganerzy w Royal, no i także medycy y, w National. I pod, pod sam koniec każdego odcinka będziemy was informować, na jakich mapach i kim będziemy grać. I jeszcze chcę dodać, że wybieramy się najprawdopodobniej jeszcze w tym tygodniu do Empika, żeby kupić pudełkową grę, pudełkową wersję gry yy, Battlefield Hero, która zawiera kod na dziesięć tysięcy funtów i różne dodatki. No i w opisie dodam jeszcze link do filmu, który opisuje wszystko, co, co zawiera yy, ta, ta pudełkowa wersja. No ja żegnam się z wami i żegna się ze mną mój kolega.
Siema wszystkim.
I na razie.